Weźmy liczbę sto dwadzieścia trzy i pomnóżmy ją przez sto dwadzieścia pięć tysięcy sto dwadzieścia pięć. Następnie podzielmy to przez sto dwadzieścia pięć razy sto dwadzieścia trzy tysiące sto dwadzieścia trzy i na koniec odejmijmy jeden. Mamy znaleźć wynik tego działania, nie używając kalkulatora. Zatrzymaj wideo, jeżeli chcesz spróbować samodzielnie rozwiązać te zadanie. A kiedy będziesz gotowy bądź gotowa, obejrzyj dalej, aby zobaczyć, jak to zrobić. Moglibyśmy poszukać największego wspólnego dzielnika tych liczb, a następnie dokonać odpowiedniej redukcji. Na ogół jednak liczby występujące w zadaniach tego typu nie są zupełnie przypadkowe. Zobaczmy więc, co się stanie, jak podzielimy sto dwadzieścia trzy tysiące sto dwadzieścia trzy przez sto dwadzieścia trzy. sto dwadzieścia trzy mieści się w stu dwudziestu trzech jeden raz. jeden razy sto dwadzieścia trzy to sto dwadzieścia trzy, teraz odejmijmy i spiszmy jeden. sto dwadzieścia trzy mieści się w jedynce zero razy, więc dopiszmy dwa, ale znowu dwanaście to za mało, więc spiszmy jeszcze trzy. I ponownie pytamy się, ile razy sto dwadzieścia trzy mieści się w stu dwudziestu trzech. Zatem teraz już wiemy, że sto dwadzieścia trzy razy tysiąc jeden wynosi sto dwadzieścia trzy tysiące sto dwadzieścia trzy. Teraz zajmijmy się liczbą sto dwadzieścia pięć tysięcy sto dwadzieścia pięć, ponieważ tysiąc jeden razy sto dwadzieścia trzy dało nam sto dwadzieścia trzy tysiące sto dwadzieścia trzy, to sprawdźmy, co się stanie, jak tysiąc jeden pomnożymy razy sto dwadzieścia pięć. Dla ułatwienia pomnóżmy najpierw tysiąc razy sto dwadzieścia pięć, czyli przepiszmy sto dwadzieścia pięć i dopiszmy do niego trzy zera i dopiero teraz dodajemy ostatnie sto dwadzieścia pięć. Teraz widzimy, że w naszym wyrażeniu sto dwadzieścia pięć tysięcy sto dwadzieścia pięć możemy zastąpić przez tysiąc jeden razy sto dwadzieścia pięć. I analogicznie możemy postąpić z liczbą sto dwadzieścia trzy tysiące sto dwadzieścia trzy. Widzimy teraz, że wszystko w ułamku nam się skróci. Zatem otrzymujemy jeden odjąć jeden, co jest równe zero. Jeśli chcesz więcej takich zadań, to koniecznie zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję.